Hej, prosiłyście mnie o film, w którym pokażę, co jem w ciągu dnia i dziś właśnie taki przygotowałam. Zapraszam do oglądania. Nie lubię słodkich śniadań, dlatego zawsze jem je na słono. Dziś zdecydowałam się na serek wiejski. Dodaję do niego cebulę i pomidora oraz odrobinę pieprzu. Mieszam i gotowe. Do posiłku zazwyczaj piję czarną herbatę, tak jak teraz. I czas na obiad. Pierwszy raz dzisiaj korzystałam z tego przepisu, ale wyszło całkiem smacznie. Na blachę wyłożoną papierem do pieczenia wykładamy pokrojone w ósemki ziemniaki i skrapiamy olejem lub oliwą z oliwek. Wkładamy do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni Celsjusza i pieczemy, aż ziemniaki się zarumienią. W międzyczasie kroimy paprykę i czerwoną cebulę. Można też dodać oliwki, ale ja za nimi nie przepadam, więc zrobiliśmy bez. Na patelni podgrzewamy łyżkę oleju i wrzucamy cebulę. Kiedy cebula się podsmaży, dodajemy paprykę i dalej smażymy. Doprawiamy ziołami prowansalskimi i solą.
Następnie dodajemy około pół szklanki białego wina i gotujemy do odparowania alkoholu. Dodajemy wcześniej podpieczone ziemniaki i jeszcze chwilę smażymy. I tak wygląda mój obiad. Do tego oczywiście czarna herbata. Na podwieczorek postanowiliśmy z mężem przygotować pomidorowo-paprykową zupę krem. Do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza wstawiamy pokrojone w paski dwie papryki, osiem pomidorów, dwie nieduże cebule i dwa ząbki czosnku. Skrapiamy lekko olejem i pieczemy około trzydziestu do czterdziestu minut. W międzyczasie przygotowujemy tysiąc dwieście pięćdziesiąt mililitrów bulionu. My idziemy na łatwiznę i robimy go z dwóch kostek rosołowych. Upieczone warzywa przekładamy do bulionu i blendujemy na gładki krem. Doprawiamy do smaku solą, pieprzem, Maggi lub innymi przyprawami, które lubimy.
I gotowe. My lubimy jeść zupę z bagietką albo jakąś inną bułką. Tym razem mamy właśnie bagietkę z ciemnego pieczywa. Między posiłkami przegryzłam sobie jeszcze kawałek szarlotki. Na kolację zrobiliśmy naszą ulubioną sałatkę. Do miksu sałat dodajemy pomidorki koktajlowe. Jak zawsze towarzyszy nam dwoje kontrolerów jakości. Smażymy pierś z kurczaka w dowolnej przyprawie. My tym razem dodaliśmy przyprawę złocistą. Dodajemy do sałatki. Następnie dodajemy jeszcze prażone orzeszki ziemne niesolone i robimy sos włoski, my jak zwykle z torebki. Wszystko mieszamy i gotowe. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli film Wam się podobał, to proszę o zostawienie kciuka do góry, żebym o tym wiedziała. Dajcie znać, jakie są Wasze ulubione posiłki. A na dzisiaj to wszystko. Do następnego razu. Pa, pa!